Dzisiejsze sparingi. No niestety porażkę, co prawda 2-1, ale wynik chyba do końca nie odzwierciedla tego, co widzieliśmy na murawie.
No, wynik mógł być różny, bo mieliśmy też swoje sytuacje, Wolania też jeszcze miała. To mnie trochę niepokoi, że za dużo dopuściliśmy do tych sytuacji. Ale obrona nie do końca dzisiaj była ustawiona, że tak powiem, meczowo, tak jak będzie to w Przemyślu wyglądało. Ma materiał do przemyślenia, bo nie wszystko funkcjonowało tak, jakbyśmy chcieli.
Których zawodników moglibyśmy dzisiaj wyróżnić, a którzy ewentualnie zagrali poniżej swoich oczekiwań?
Na pewno im plus jest wejście Kamila Dziewita, który rozruszał nas trochę w ataku i strzelił bramkę kontaktową. Brakło później, bo jeszcze trafił w słupka, ale fajnie się zaprezentował. Pozostałych trudno oceniać. Oglądam sobie nagranie po meczu, to będę mądrzejszy. Wtedy będziemy w poniedziałek to z chłopakami analizować.
Po czterech sparingach, dwa zwycięstwa, jeden remis i teraz ostatnia porażka. Jak w trzech zdaniach mógłby Pan podsumować łączny występ w tych czterech sparingach naszych zawodników?
Ogólnie wyglądało to bardzo obiecująco. Mówię, dzisiaj trochę jestem zaniepokojony, jak żeśmy się poruszali po boisku, ale myślę, że też tydzień nie był lekki. Jeszcze żeśmy trochę pracowali na wyższych obrotach i myślę, że to mogło się odbijać dzisiaj na dyspozycji chłopaków.
Powodzenia życzymy w takim razie na meczu z Polonią w Przemyślu.
Nie dziękuję. Do zobaczenia.